W jasnym, fluorescencyjnym świetle zatłoczonego supermarketu, gdzie turkotały wózki, a półki uginały się od nadmiaru, rozegrała się chwila cichej desperacji, niemal niewidoczna dla tłumu wokół. Młoda matka stała nieruchomo przed półką z mlekiem dla niemowląt. Jej sweter wisiał luźno na szczupłej sylwetce, a zmęczone oczy zdradzały bezsenne noce spędzone na opiece nad noworodkiem. Mocno przyciskała dziecko do piersi, owinięte w sprany kocyk, podczas gdy drugie dziecko delikatnie ciągnęło ją za rękę, pytając niewinnie, czy mogą już iść do domu. Matka sięgnęła po puszkę mleka w proszku. Jej dłoń lekko drżała, gdy podniosła ją i spojrzała na cenę. Na moment w jej oczach zapłonęła iskierka nadziei, ale zgasła równie szybko. Spojrzała na kilka zmiętych banknotów w portfelu, westchnęła ciężko i z bolesną rezygnacją odstawiła puszkę z powrotem na półkę. To był prosty gest, ale niósł w sobie ciężar całej burzy. Niezauważony dotąd mężczyzna w eleganckim czarnym garniturze zatrzymał krok. Jego oczy śledziły zmęczone ruchy matki. Choć była dla niego obcą osobą, coś w tej chwili ścisnęło mu serce. Był milionerem, człowiekiem, który spędził lata, wspinając się po drabinie bogactwa, władzy i wpływów. A jednak w tej jednej chwili żadne z jego dóbr nie miało znaczenia w obliczu widoku zmagającej się matki, która w ciszy poddała się okrutnej rzeczywistości, że nie stać jej na mleko potrzebne jej dziecku. Patrzył, jak odwraca się, jej ramiona pochylone, a dziecko tuli się mocniej, szukając ciepła i pociechy. I wtedy coś w nim pękło. Jeśli wierzysz w dobroć, w moc drugiej szansy i w to, że nawet najmniejszy akt współczucia może na zawsze odmienić życie, poświęć chwilę, aby polubić ten film, udostępnić go innym, napisać w komentarzu, czym dla ciebie jest dobroć i zasubskrybować Za Pozorami. Razem możemy nieść nadzieję tam, gdzie jest najbardziej potrzebna. Matka miała na imię Emily. Życie nie było dla niej łaskawe w ostatnim czasie. Jeszcze rok temu miała męża, mały dom i marzenie o rodzinie pełnej miłości. Ale tragedia przyszła niespodziewanie, gdy jej mąż zginął w nagłym wypadku. Została sama z dwojgiem dzieci i rachunkami, które nie przestawały napływać. Emily była zmuszona codziennie wybierać między czynszem, prądem a jedzeniem. Brała dorywcze prace, gdzie tylko mogła, sprzątała domy, pracowała na nocnych zmianach w barze. Ale niezależnie od tego, jak bardzo się starała, liczby nigdy się nie zgadzały. Dlatego znalazła się tutaj, w supermarkecie, boleśnie świadoma, że nawet puszka mleka dla niemowląt pozostaje poza jej zasięgiem. Milioner miał na imię Jonathan. Przyszedł do sklepu tego dnia w zupełnie zwyczajnym celu, po butelkę wody przed kolejnym spotkaniem. Nie powinno go tam być właśnie w tej chwili i w tej alejce.
Ale los często prowadzi ludzi na rozdroża, których się nie spodziewają. Jonathan mógł przejść obojętnie. Mógł uznać, że to tylko kolejna klientka w trudnej sytuacji, jakich wielu. Ale obraz Emily odkładającej puszkę nie dawał mu spokoju. Po raz pierwszy poczuł, że jego majątek to nie tylko przywilej, to odpowiedzialność. Podążał za nią z dystansem, uważając, by jej nie spłoszyć. Patrzył, jak wybiera tylko podstawowe rzeczy, bochenek chleba, przecenione warzywa i paczkę pieluch, nad którymi zastanawiała się zbyt długo, zanim w końcu dodała je do koszyka. Każdy wybór był jak złoto, każda decyzja wycinała głębiej w to, co jej jeszcze zostało. Poruszała się między półkami z cichą godnością kogoś, kto niesie swój ciężar w milczeniu, nie pozwalając światu zobaczyć, jak się łamie. Kiedy dotarła do kasy, jej niepokój stał się jeszcze bardziej widoczny. Policzyła banknoty dwa razy, potem spojrzała na kasjerkę ze smutnym uśmiechem, jakby z góry przepraszała. Niemowlę poruszyło się w jej ramionach, wydając cichy płacz, a Emily uspokajała je szeptem, słowami pocieszenia, które tylko matka potrafi wypowiedzieć. Jej córeczka trzymała brzeg swetra, z ciekawością obserwując, jak kasowane są zakupy. Ale Jonathan zauważył coś jeszcze. Sposób, w jaki oczy Emily po raz ostatni zerknęły w stronę alejki z mlekiem, pełne tęsknoty i rozpaczy, zanim opuściła wzrok. Jonathan odsunął się, udając, że przegląda stojak ze słodyczami, ale w głowie miał chaos. Budował swoją fortunę ciężką pracą i bezwzględnymi decyzjami, zawsze skupiony na kolejnym interesie, kolejnym przejęciu, kolejnym zysku. A jednak stojąc tam, zdał sobie sprawę, że żadne z tych zwycięstw nigdy nie poruszyło jego serca tak jak ta chwila. Tak długo wznosił mury wokół siebie, że zapomniał, jak to jest dostrzec cudzy ból i poczuć, że trzeba coś zrobić. Kiedy Emily opuściła sklep, ściskając swoje skromne zakupy, Jonathan podjął decyzję. Podążył za nią na zewnątrz, gdzie słońce rzucało długie cienie na parking. Emily szła powoli, trzymając płaczące niemowlę w jednej ręce i prowadząc córeczkę drugą. Jej samochód był starym, wysłużonym sedanem, który wyglądał, jakby przetrwał zbyt wiele zim. Układała zakupy ostrożnie, jakby bała się uszkodzić nawet najtańsze produkty, a jej mała córeczka cicho wspinała się na tylne siedzenie. Jonathan podszedł. Jego krok był pewny, ale pełen troski. Nie chciał jej przestraszyć, więc odezwał się łagodnie, tłumacząc, że widział ją w sklepie i chciałby pomóc. Emily zamarła. Natychmiast postawiła gardę. Życie nauczyło ją ostrożności, zwłaszcza wobec obcych, którzy twierdzili, że chcą okazać dobroć. Pokręciła głową, nalegając, że nie może przyjąć jałmużny. Jej duma walczyła z desperacją, ale szczerość Jonathana była nie do podważenia. W jego głosie nie było litości, tylko prawdziwe współczucie. Powoli opór Emily zaczął topnieć, a kiedy Jonathan wręczył jej torbę z mlekiem dla niemowlęcia i dodatkowymi zakupami, które szybko kupił po niej, Jej oczy napełniły się łzami. Tego dnia Jonathan nie poprzestał na tym. Dał Emily swoje dane kontaktowe, mówiąc, że chce zrobić więcej, nie jako jałmużnę, lecz jako formę wdzięczności i oddania czegoś światu. Początkowo Emily była przytłoczona, niepewna, czy powinna mu zaufać. Ale w kolejnych tygodniach Jonathan dotrzymał słowa. Zorganizował pomoc w opiece nad dziećmi, pomógł jej zdobyć lepiej płatną pracę w jednej ze swoich firm, a nawet połączył ją z programem wsparcia mieszkaniowego, dzięki czemu mogła przeprowadzić się do bezpieczniejszego, stabilniejszego miejsca. Przemiana nie nastąpiła od razu. Ale krok po kroku Emily zaczęła odbudowywać swoje życie. Wreszcie mogła spać bez miażdżącego lęku o to, jak nakarmi swoje dzieci następnego dnia. Mogła znów marzyć, nie tylko przetrwać. Jej córka śmiała się swobodniej, niemowlę rosło silniejsze, a nadzieja powoli wracała do ich domu. Ale w tym czasie wydarzyło się coś jeszcze. Jonathan również się zmienił. Przez lata żył w świecie bogactwa, gdzie sukces mierzono zyskiem i prestiżem. A jednak dzięki Emily i jej dzieciom odkrył bogatszy rodzaj sukcesu, radość z tego, że można odmienić czyjeś życie. Odwiedzał ich często, nie jako darczyńca, ale jako przyjaciel. Bawił się z córeczką Emily, która szybko go polubiła, i podziwiał siłę, jaką Emily niosła w swojej cichej wytrwałości. Pewnego wieczoru, gdy słońce schodziło ku horyzontowi, malując niebo odcieniami pomarańczy i złota, Jonathan patrzył na Emily, która kołysała swoje dziecko na ganku nowego, skromnego domu. Uświadomił sobie, że największe bogactwo, jakie kiedykolwiek zdobył, nie znajdowało się na jego koncie bankowym. Było w tej chwili, w poczuciu więzi i świadomości, że dobroć może na zawsze odmienić czyjeś życie. Jeśli ta historia poruszyła twoje serce, okaż wsparcie, klikając lubię to, udostępniając ją innym, subskrybując Za Pozorami i zostawiając komentarz, co ta opowieść dla ciebie znaczy. Twoje zaangażowanie pomaga nam dalej dzielić się potężnymi historiami o nadziei, miłości i drugich szansach. A zanim odejdziesz, chcielibyśmy usłyszeć od ciebie, jaki akt dobroci zapamiętasz na zawsze. Czy to ten, który ofiarowałeś, czy ten, który otrzymałeś? Podziel się swoją odpowiedzią w komentarzach. Bo w końcu dobroć nic nie kosztuje, a jej wpływ może być wszystkim. I czasem wystarczy jedna chwila, jeden gest, by na zawsze odmienić czyjeś życie.